Panie prezesie, dla wielu osób jest pan znany jako kulturysta, mistrz świata z 2013 roku, ale z równie dobrym sukcesem jest pan biznesmenem i o tym chciałam dzisiaj porozmawiać. Biznesy prezesa już doszły do Emiratów Arabskich.
No jest taki plan właśnie, z czego bym się bardzo cieszył, jeśli by to wyszło. To po prostu jest propozycja otwarcia siłowni futurebody w Dubaju, którą miałbym prowadzić, więc stąd na razie moje wszelkie pohamowane ruchy na naszym terenie, bo muszę niestety, jak wyjadę, no to nie będzie mnie minimum rok czasu. Także małżonka idzie ze mną. Oczywiście ona sobie będzie mogła kursować, bo nie jest tam związana z tym, żeby siedzieć na miejscu i prowadzić to ze mną, ale no mamy taką propozycję, żeby tam po prostu, żebym ja już im tam stworzyłem plan na siłownię, plus to, że mam to też prowadzić i ich tam całą kadrę dokształcać, no bo akurat stwierdzili, że no człowiek z takim doświadczeniem jak moje i jeszcze dający im właśnie nasze logo, które im się bardzo podoba, doświadczenie, no to jest im potrzebne, bo jednak oni stawiają na białych. Większość prac takich ekonomicznych czy takich poważnych też biali prowadzą, no bo oni dają kapitał, a my jesteśmy do roboty, no. <laughs> Że tak powiem.
Ale jak tam jest w ogóle? Tam to jest prawda, że ludzie tam są w ogóle nieograniczeni finansowo, nie mają w ogóle pieniądze dla nich, jakby są takim...
Znaczy porównawczo do nas to na pewno jest to przepaść, tak, że takie interesy, które nam się wydają, że są no, dla nas śmiertelnie po prostu są przepaścią ekonomiczną, to dla nich to są, że tak powiem, kaprysy. O, to bym tak nazwał. To jest zachcianka.
Aha, że sobie, otworzę sobie siłownię, tak?
Tak.
Zachcianka. Bo sobie chcę po prostu pod tymi białymi szatami chcę być docięty.
No bo mam taki plan.
I sobie ściągnę mistrza, tak? Z Polski.
Znaczy wiesz to, oni te szaty też traktują w wielu wypadkach już w tamtym terenie jakby tak świątecznie, bardziej tak jak u nas się idzie w garniturze do kościoła, tak oni też na co dzień nie zawsze chodzą w tych ubraniach. To wiesz, że na siłowni też nie spotkasz w tych kitlach ich, nie wiem jak ktoś tam, <laughs> ale to, wiesz, powiem ci, że jak tego nie widać, tak nie poznasz tych ludzi i nie widzisz, no to wygląda to śmiesznie troszeczkę. Tylko to się też da odróżnić, jakość tych ubrań, ich zachowanie, to wszystko, nie? Także no z punktu widzenia na początku to wygląda no tak, ale to wiesz, to są jak u nas stroje regionalne, tak? Także no, Poza tym no, ta pogoda tam, no to jednak chodzenie w tych ubrankach to jakiś to ma sens, wiesz, to nie jest takie, że to nie jest takie bezsensowne, tak?
Że chłód to daje. Ale coś nie widziałam prezesa w tych ubrankach ichniejszych tam na tych zdjęciach.
No wiesz, ja jeszcze sobie <laughs> mam takie, ale po prostu bardziej dla hecy, nie? Słuchaj, nie, no wiadomo, że nie będę w tym chodził, no nie wariujmy, nie? No zobaczymy, no jest taki plan.
Jakie tam mają siłownie?
Słuchaj, w samym Dubaju jest 3000 siłowni, także na miasto może tam poniżej 3 milionów, bo to też ciężko ich obliczyć, bo tam jest straszna ekspansja tych tanich sił roboczych z Indii, Bangladeszu i tych wszystkich takich, że na pewno oni <laughs> na siłkę nie będą chodzić, tak? No bo pracują za najniższą płacę. No to no jest bardzo dużo Europejczyków, wokół których się to większość jednak kręci, trochę tam Nowej Zelandii, Australii, no i jeszcze napływ tych skośnookich, tak? No i oni te prace już takie, można bardziej powiedzieć, prowadzą wymagające jakiegoś tam myślenia, czyli pracę na kasie takie jakieś. No bo ważniejsze prace prowadzą biali, no. A jak siłownie wyglądają? Przeróżnie, no. Większość siłowni jest jednak przy hotelach.
Przy hotelach.
Tak, to są takie przyhotelowe siłownienki, czyli no dla zwykłego trenującego nie do końca jest sprzęt po prostu skompletowany, no bo
No takie jak hotelowe.
no taki dobry hotelowy, bo tam kiepski hotel jest jak u nas bardzo dobry hotel, tak? To są takie różnice, nie? Więc taka kiepska siłownia hotelowa stamtąd byłaby dobrą siłownią u nas w mieście. Także, bo tam wchodzisz, a jest 20 powiedzmy maszyn aerobowych najlepszej klasy, dajmy na to, tak? Plus sprzęt jest wymieniany notorycznie, nie? Że jakaś tam, wiesz, rdza gdzieś zachodzi, czy sprzęt, no poniżej 3 lat z reguły. To wiesz, jak jeździsz na targi, wiesz jak to wygląda, no to jaki...
A co się z takim sprzętem po 3 latach dzieje?
No to właśnie my je kupujemy, takie sprzęty. No to są takie, wiesz, wyprzedaże, które ktoś kupuje tu, je lekko gdzieś tam podsmaruje i je ma, uważa, że ma nowe, tak?
I funkielnówka.
Tak. No i też jest nówka, no bo wiesz, co w hotelu poćwiczy. No.
Bo to jest nówka, no.
Tak.
Tylko tyle, że się tam postało.
No tam jest najnowszy model, tak? To jest wymianka, bo teraz nawet mieszkałem w hotelu Kempiński i już widzę, że sprzęt jest taki, no góra 2 lata. On mówi, że już na nowy rok wymieniają na nowy.
I wiesz, patrząc na koszty naszych firm, prawdopodobnie koszty też są tam u nich, chociaż tam nie ma podatków takich, więc też nikt nie ucieka z kosztami, ale nie jest powiedziane, że te hotele są kapitałem Emiratów Arabskich, bo wiele biznesów tam się umiejscawia z Europy czy z całego świata, gdzie kapitał musi przeważać w przewadze, czyli 51% należący do Emiratów Arabskich, a reszta może być kapitałem wpływowym, czyli dajmy na to niemieckim, tak? No i prawdopodobnie wtedy te podziały już muszą istnieć, że jednak są koszty, wymiana sprzętu przy okazji. Jest, wiesz, zawsze lepiej nawet na zdjęciach, czy klient jak przyjdzie, że ten sprzęt jest najnowocześniejszy, tak? No bo to też lepiej dla tej osoby, no, która też w miarę się tam orientuje, że ona będzie się ćwiczyć na dobrym sprzęcie, tam dobrym. No, często gęsto te nowe sprzęty mogą <laughs> nie być takie dobre, no ale wyglądają na dobre, tak?
A w ogóle z czego to wynika, że oni mają faktycznie jakieś naprawdę dobre sylwetki? Już ci, którzy na przykład występują...
Mówisz o arabskich krajach, tak?
Tak. To wynika faktycznie z genetyki, czy na przykład z technologii ESA? Z czego to wynika? Czy oni mają tam jakąś inną technologię dopingu, czy to po prostu jest genetyka?
Znaczy, powiem szczerze, że może tego, bo my nie mamy aż takiego pojęcia o tych krajach do końca. Znaczy wiemy, że są terrorystami, tak?
No właśnie, dlatego pytam.
No i jeszcze do tego teraz są uchodźcami. No ale akurat ten kraj, te wszystkie tam wokół tej osi, no to no niestety akurat tam jest troszeczkę inna sytuacja, bo tam wysoki standard życia jest od ponad 30 lat. Tak, że te pieniądze są jakby nawet nadrzędnie oddawane od kraju dla ludzi, którzy są obywatelami.
Jaki jest procent tych ludzi bardzo bogatych?
Znaczy tam nie ma biednych, jeśli chodzi o Emiratczyków, bo tam nawet będąc już obywatelem masz jakiś tam swój, tak jakbyś miała rentę od kraju, tak? Czy tam jakąś wpłatę. Już dostajesz jakieś tam pieniądze, więc ty nie możesz być biedna. Znaczy to jest taka, wiesz, nieporównanie do Polski oczywiście, tak? Bo powiedzmy dostajesz tam na utrzymanie 4000 dolarów, dajmy na to. Bo jesteś Emiratczykiem, dziękuję.
Mhm.
Czyli na jakieś takie życie podstawowe masz, tak? No gdzie produkty w sklepach nie są dużo droższe niż u nas, więc jeśli chodzi tam, wiesz, pewnie o wynajęcie mieszkania czy myć życie, to nie wiem, tam w wielu krajach typu Bahrajn, para, która się żeni, od rządu dostaje mieszkanie po roku. Minimum, znaczy może wcześniej, ale no to mieszkanie, czy dom nawet, no. No to gdzie u nas taka sytuacja?
A z czego to wynika? Te szyby naftowe to są na przykład prywatne jakieś, gdzieś tam na działce jest, ktoś ma sobie szyb prywatny, czy to jest państwowe?
Tak, to należy do takich prywatnych, bo dlatego ci księcia, czy tam szejkowie, oni, no szejkowie, bo to już zależy, oni się tam różnie siebie <laughs> mianują, bo no nagle skąd tylu książąt też.
Emirzy <laughs> chyba. Nie wiem, jak oni właśnie też, szejkowie. Tak.
U nas to przynajmniej jakaś rodowość do tego
Ale oni chyba mają wszyscy rodowość.
malutkowa.
Właśnie, od emira.
Od tego momentu, kiedy ropa się pojawiła, tak? <laughs>
<laughs> Raczej.
To wszystko związane z ilością pieniędzy, więc to wszystko.
Aha, aha.
No słuchaj, te starsze takie roczniki, czyli ktoś, kto ma około 50 lub więcej lat, to tak jak my, pamiętamy czasy komuny, tak?
Tak.
Pamiętasz kartki, kolejki i ciebie na przykład nie przerażałoby, żebyś przyszedł do sklepu i nie byłoby czegoś w sklepie, tak?
Tak. Tak.
No nie ma mięsa, nie ma czegoś, no dobra, nie ma. No, ale na przykład, no dobra, ale dla młodszych od nas, czyli dwudziestolatków, taka sytuacja jest w ogóle niezrozumiała, jak może nie być, tak?
Jak to nie? Ja już się irytuję, panie prezesie.
Bo oni mają zawsze mieli. I tak, że te starsze roczniki, czyli tam 50-latek, on też nie był wychowany, że tam był dobrobyt. Bo tam nie było nic, tam była pustynia, były wielbłądy, były daktyle, siedzieli w namiotach, nie było anten satelitarnych, on siedział, jadł, palił ognisko, lepił macę na gorącym kamieniu i on to pamięta. Bo to my też pamiętamy, jak było na podwórku, że nie było zabawek, dwa programy, raz telewizja, jedna bajka na dzień, no to takie rzeczy pamiętasz, tak? Także ten 50-latek, on też, on dorósł już w dobrobycie, ale pamięta, jak było, że paliło się to ognisko, więc oni jeszcze kultywują taką trochę pustynię. Bo wiesz,
Kultywują trochę pustynię.
tak, nie, pustynia dla nich to jest tak jak, wiesz, strasznie, wiesz, tu mają super drapacze chmur i nowoczesność największą na świecie, ale jednak wyjazd na pustynię, przebywanie na tej pustyni to jest dla nich takie coś normalnego i jest, nie wiem, no my tego nie możemy do niczego porównać, bo u nas aż takiej przepaści nie było. U nas były już drogi, była elektryczność, było wszystko, tak?
No właśnie, a te budynki
No tam się po prostu, u nich to, no wiesz, to tylko z pieniędzy wynika. Gdyby u nas, tak, to teraz już tam, wiesz, słuchaj, teraz wkraczają z morzem w ląd, teraz jeszcze robią inny bajer.
wyspy budują podobno. To prawda? Z lądem w morze.
Z morzem w ląd, czyli, bo tak, wcześniej sypali wyspy, ale są tereny takie w miejscu, ja już zauważyłem, dlaczego mówię, bo ja to zauważyłem w przeciągu 4 miesięcy byłem 3 razy w Dubaju i widziałem zmiany, bo tak szybko następują prace, że kiedyś z kolegą, który tam mieszka, mój taki, mojej bardzo dobrej koleżanki mąż jest Anglikiem, który właśnie pracuje i odbiera budowy, takim jest ekspertem
Z morzem w ląd. Aha.
No, bardzo dobrą pracę ma, tak? Budowlaną. I on mówi, że tam, i pytam, dlaczego nie używa nawigacji, on mówi, wiesz, już miasto na tyle zna, że nie musi, ale jest taka sytuacja, wyobraź sobie, mówi, że jeździ ciągle tą samą drogą, tak? Tak jak jeździsz ty tam, powiedzmy, do domu. I oni potrafią w ciągu jednego dnia zrobić drogę asfaltową, całą.
Aha, jedziesz, nie ma, a za chwilę wracasz, jest.
Że no tak jakbyśmy tu widzieli las, przychodzimy rano na drugi dzień, a tu jest droga asfaltowa, której po prostu, wiesz, jakie tempo pracy u nas, tak?
Proszę bardzo, da się.
Jak zaczną, rozkopią ci drogę z Katowic do Krakowa, to robią ją, a tam w ciągu jednego dnia powstaje droga asfaltowa i ja to widziałem. To ja ci powiem, bo to trzeba zobaczyć, to możesz słyszeć to, ale jak nie zobaczysz tego, no to tak, jak może droga asfaltowa powstać jednego dnia? Tam się pracuje non-stop, jest tak dużo ludzi do pracy, no są po prostu środki na to, tak? Że oni sobie z tym dają radę. No, na jednej budowie, na której on pracował, pracowało 200 tysięcy ludzi. Obsługa, 3 zmiany. Wiadomo, że to nie tylko co budują, ale dowożą, pracują wokół tego, ma catering, no wszystko. No wyobraź sobie, tak, no całe miasto pracuje na jednej budowie. Pokazywał mi, jego firma właśnie robiła pałac dla szejka Dubaju. No, gdyby on mi tego nie pokazał, to bym nie wierzył, bo wiesz, no, są ludzie, że różne rzeczy opowiadają, historię i wiesz, że to jest mitoman, tak? Bo wymyśla, opowiada, tworzy, tak?
No. No jaki ten pałac?
Pałac został zbudowany w 16 tygodni.
No.
No nie ma tam wstępu, bo to jest prywatna posesja, więc on jest obudowany murami i w ogóle, z drogą oczywiście asfaltową, z 30-letnimi palmami wkopanymi, że tam jakby to było zrobione, tak? I to, więc wykończenie też wnętrza, wyobraź sobie, ile to musi trwać, tak? To było 16 tygodni tylko robione. No powierzchnia bardzo duża, no, nie wiem metrażowo jak, ale musi być ogromna, tak? Ogromna. No nie no. W Polsce jest to niemożliwe.
No nie, to wybudować całe miasteczko. Prawie. Jak wybudować taki...
U nas to by się musiała zgrać jakaś super ekipa, która by po prostu chyba to robiła po prostu pod zawody, tak? Się ścigała i wtedy może by dorównała w tempie, bo myślę, że wiesz, wykonywanie pewnych prac wymaga jakiejś pewnie logistyki do tego. Więc u nas zapewne, bo wiesz, ten się spóźnił, ten nie dowiózł, tu nie ma gniazdka, no i wiesz, nie możesz z czymś lecieć dalej, tak? Prawdopodobnie.
Pewien etap niezakończony nie może zacząć następnego etapu.
Tak, no proste, nie?
Druga ekipa nie może wejść i nie może zrobić kolejnego etapu. No tak. Zawsze coś. Zawsze coś.
No to ja zapytałem go, jak to wygląda, jakby to na przykład było 16 tygodni jeden dzień, bo to mnie zaczęło zastanawiać, że wiesz, jak to u nas jest. Ja swoje prace, jak miałem dla siebie robione, nigdy nic nie było na czas zrobione. Więc jak ja bym się umówił, że ja za 16 tygodni otwieram siłownię, a ludzie już czekają,
Karnety sprzedane?
otwarcie ma przyjść ktoś tam, prezes nasz tutaj, burmistrz miasta, tak, a tam jest pół roboty albo za 2 dni będzie zrobione, bo gość mówi, no nie było płytek, nie położyłem, nie?
Dzień tak, wstążka, to, te sprawy. Mhm. Telewizja.
No to on mówi tak, nie, nie może tak być. Może być zrobione w 15 tygodni, a będzie zapłacone za 16, ale nie 16 jeden dzień.
No ale co jak nie skończy, no?
To pewnie jest tak duża kara dla firmy, która to robi, że jemu się chyba nie opłaca w ogóle zaczynać tej roboty, on o tym wie. Bo prawdopodobnie to z umową związane, wiesz, to nie wiem, nie znam struktury tej pracy, wiesz, jak to wygląda. No ale to nie może być takie, a dobra, skończymy za 2 dni. Nie? Na pewno. Mogę zapytać, jak to wygląda.
Jakie wnioski, jaka lekcja z takiego wyjazdu? Takie przemyślenia dla siebie, do przeniesienia.
Lekcja? Znaczy, słuchaj, na pewno się trzeba w pewnym sensie pogodzić z tym, że przebywasz w obcym kraju. Jeśli ktoś nie mieszkał w obcym kraju, a ja mieszkałem parę razy w różnych krajach, to komunikacja nawet z inną jeszcze dodatkowo kulturą może być na dłuższą metę męcząca. Zwłaszcza, że ich wiara nie odpowiada naszej i tam są pewne takie dla nas rzeczy <laughs> wręcz wydawałoby się śmieszne, a u nich naprawdę bardzo poważnie do tego podchodzą. Że te wszystkie takie typu ramadan, jakieś tam niejedzenie w dzień, tam picie w nocy, no takie wiesz, no w zależności, że musisz się do czegoś podporządkować, tak? A najlepiej wtedy sobie wziąć urlop i się tym nie przejmować, podejrzewam. Bo tak na pewno wielu Europejczyków robi, żeby się tym nie męczyć, bo dla nas to może być męczące. Podporządkowanie się pewnym takim jakimś regułom, które dla nas są no wręcz no, wiesz, no niezrozumiałe. No. No ta wiara tam dalej jest zatrzewiona bardzo mocno. No. Wiadomo, że to jest wszystko hipokryzja, bo te młodsze roczniki, oni już też żyją, tak?
Odbiegają.
No MTV było już i wiecznie widzą, co się dzieje, a tam dalej babki chodzą w tych swoich zasłonkach, tak?
No, no, no. No, no.
Nawet była rozmowa na początku, że siłownia bez kobiet.
Właśnie, to jak mają podzielone te siłownie? Damska, męska część?
No widzisz, Starsze roczniki to by chcieli właśnie odizolować to, a już
A młodsi, że nie.
ekspansja tych właśnie Europejczyków i przebywanie ludzi wśród nich i po prostu, że tak powiem, sąsiedztwo na bieżąco, młodsze te roczniki powoduje, że one się asymilują, to jest dla nich normalne, to nie jest wręcz... No, wchodzę na siłownię następnego dnia, tak, bo już po takich rozmowach pierwszych wstępnych, gdzie był zgrzyt o to, żeby nie było kobiet, a ja im poddałem ku temu bardzo dobre rozwiązanie, że mogą być dwie siłownie, gdzieś są kobiety i mężczyźni, a kobiety mogą przychodzić do działu męskiego, a faceci nie mogą do damskiego, bo to bardziej o to chodzi, że niektóre te takie kobiety, które będą się trzymały tej wiary, one nie będą musiały styczności, bo one tam, no to chodzi o to, że one są bardziej oddane dla tego swojego jednego faceta, tak? Bo tam jest, wiesz, no niektóre są takie, że się zasłaniają po to, że one, żeby tylko nie jej facet ją oglądał, no to wiele to na pewno też wychodzi z tego, że narzuca ten mąż to, ale z wielu jest też na pewno wiele przypadków, że ta kobieta właśnie jedynie tylko temu swojemu mężczyźnie się chce pokazywać. Bo o to chodzi.
I to ona albo żeby miała wybór, albo może wejść do tej strefy męskiej, albo...
No albo sobie, no facet nie wejdzie do strefy damskiej. Więc jest prosta sprawa. Ona się tam nie musi kryć, ona nie jest widoczna, więc trenuje wśród tylko kobiet, tak? Nie ma towarzystwa mężczyzn.
Ale wtedy one całe...
Nie, no to wtedy to sobie trenują. Tam są też takie siłownie na przykład, że masz jakby takie, no kobieta dalej się nie chce pokazywać, czyli powiedzmy mamy dużą siłownię plus takie małe oddziały w tych dużych siłowniach, gdzie są jeszcze mini siłownie, gdzie ona sobie może przyjść i tam tylko potrenować z trenerem personalnym, bo tam jej nikt nie będzie widział. Znaczy wprawdzie to te bogate osoby, to one mają swoje siłownie w chatach, no nie oszukujmy się. Wiesz co, nie rozmawialiśmy o tym, no ale poddanie pomysłu, bo to wiesz, to nie będzie obiekt taki normalny, tam będzie restauracja, sklep z ciuchami, wiadomo, z odżywkami, więc taka sala do seminarium dla nich to dodatkowo ileś tam metrów, to jest, że tak powiem, wiesz, dla nas to jest, wiadomo, metraż i dodatkowe koszty, a akurat dla tych ludzi, z którymi mam to robić, no to nie jest wydatek. No to jest, naprawdę mówię ci, to jest dla nich, to jest kaprys. To się dwóch synów sobie wymyśliło. Na początku chcieli, żebym ich trenował, no ale stwierdzili, co tam będzie ich trenował, jak możemy mieć siłownię razem. No to jest właśnie kaprys, uważam, tak?
No a ojciec powiedział, dobra, jak chcą, to ja im to otworzę, bo mam tak. No, ja chciałem kiedyś coś tam, ojciec mówi, no to jest kaprys, tak? Nie uważasz, że to jest kaprys? A on stwierdził, no dobra, no chcieli, bo to wiesz, mamy to. Po co się tam rozdrabniać, będziemy jeździć do siebie. Ale tu też mają w domu, bo ja tam sfilmowałem chatę, no taka siłownia, wiadomo, że tam ja bym sobie ją lepiej zrobił, ale to już tylko ojciec ćwiczy. No i on mówi, że nie lubię ćwiczyć, bo był tam kiedyś, przyszedł na siłownię, nie, był prysznic zajęty, on się nie mógł wykąpać, no zajęty prysznic, nie? No i on sobie w chacie siłownię, no to.
Aha, no i sobie w domu otworzył, co tam?
Nie ma teraz, wiesz, w domu, nie? Tam z tym 150 metrów, dla siebie tylko. Tak, no to, no ja to wiesz, no słuchaj, jak wiesz, że cię stać, nie będzie to dla ciebie obciążeniem, oni chcą, to czemu ma tego nie zrobić, jak wiesz, no tam naprawdę ludzie inaczej myślą, na wiele rzeczy ich stać. No kupują sobie tak drogie samochody czy coś, że tam kupno jednego samochodu jest równowartością sprzętu z takiej siłowni, tak? No bo to są milionowe wydatki. Także no, ja tylko im zazdroszczę tego. W takim dobrym sensie, że tak powiem, że tak mają.
Ale są szczęśliwi?
Bo myślę, że tak, bo to jest w pewnym sensie, wiesz, tam akurat, wiesz co, no żyją w swoim świecie, robią właściwie rzeczy, na które sobie mogą pozwolić, tak?
Czują to?
No bo nie jest, wiadomo, ty sobie coś wymyślisz, no ale na wiele nas nie stać, tak? No tam już jest, no na pewno inny horyzont się zaczyna.
Ci, którzy pamiętają tą pustynię, pewnie sobie to cenią, ale ci młodzi to tak też nie wiadomo, czy mają.
No, mają respekt do starszych, bo tam jednak starszy dalej ma, wiesz co tam się odbywa, to wszystko jednak dalej w rodzinnych kręgach. I
Ale że każdy biznes jest prowadzony w rodzinie na tej zasadzie?
jest, tak.
Tak.
To są rodzinne biznesy, tak.
To się sprawdza.
To są rodzinne biznesy i wiesz co,
Czyli nie tylko <laughs> mafia włoska, ale również i...
nie, to oni są bardzo ściśle związani rodzinne, bardzo mają więzy rodzinne, tam się wiele spraw w rodzinie odbywa.
Bo raczej Polacy nie chcą się wiązać w biznesie z rodziną.
Wiesz co, jeśli coś jest w hierarchii zachowane i ktoś ma na przykład do tego wdzięczność, że dał mu to ojciec, bo na to pracował latami. Pracuje jego syn, czyli ten ojciec następny, ma swoich synów, on też pracuje na to, żeby tym synom polepszyć żywot i też im chce to dać. Oni muszą mieć, od razu być wychowywani w takim, wiesz, Z takim przeświadczeniem, że będzie im to dane. Oczywiście oni też nie mogą leżeć odłogiem, jak wiesz, i grać na PlayStation, tylko starać się cokolwiek robić, kształcić się, bo oni, powiem ci, bardzo są wykształceni. To trzeba im przyznać, że te pieniądze to nie były takie, że gość leżał, żuł gumy, nic nie zrobił, nie dokształcił się, tylko oni są naprawdę wysoko wykształceni. Chodzili do najlepszych koledży, mają ściągnięte szkoły o najwyższych profilach, są, no, dla nas to by się wydawało, że to jest taki Arab z pustyni, tak?
Inwestują w wiedzę. No.
A no to nie jest Arab z pustyni. Perfekcyjnie mówią, wiadomo, w języku angielskim, że to się nie da odczuć w ogóle, że on jest Arabem, bo nie mówią nie żadnym akcentem arabskim, tylko mówią perfekt po angielsku. Tak, to jest, że nawet Anglik rodowity, który był tam ze mną, to zresztą zna ich, no to no idealnie po prostu. Plus to, że mają wykształcenie no, techniczne często gdzieś tam, no, nie da się im zalać, wiesz, formy, że wiesz, jestem mistrzem świata i ja wiem wszystko lepiej. Okej, wiem w jakimś tam stosunku coś może lepiej od nich i oni to chcą wykorzystać, bo oni sprowadzają fachowców, chcą ich wiedzę wykorzystać po prostu. Także, no to wiesz, też zależy, no jest na pewno tak. No i właśnie, tak sobie czekasz, no i na przykład miałbym zjeść o 19, a jest 20 powiedzmy i dalej nie ma jedzenia, tak?
Ale oni cały czas to gotują?
No mam nadzieję, nie?
Ja myślę, że nie.
Zapomniał, tak?
Mhm. Ja myślę, że na przystawce skończył.
Przepraszam, bo ja tu miałem steka.
Ja myślę, że on się za głowę złapie.
Stek był przyszykowany dla pana już wcześniej, tylko że pan tak długo jadł tego tatara, że musieli go przygotować.
Że tak się przepalił.
W tym momencie przygotowują go na nowo.
A, rozumiem. O kurczę, to zagadać.
Bo mają też po prostu. A tu się pani wyładowuje bateria.
Dziękuję ślicznie. Czyli to się już wyłącza.
To nie wiedziałem. Ja lubię wolno jeść. Mama mówiła, jedz powoli.
To na pewno się tu wyłączyło.